Hejka, witamy was w kolejnym vlogmasie, kochani.
To my.
Witam was w kolejnym vlogmasie. Jutro idziemy do Gdańska, ponieważ mam urodziny i mamy rocznicę. I idę się pakować i znowu wstawiać pranie. A ty co będziesz robić?
Oglądać TikToki.
Jak zwykle. Hej, Lolka. Ja tutaj mam pranie. Dzisiaj, słuchajcie, wstawiam ciemne. Tutaj praleczka, proszę bardzo. I loleczka. Pranie wstawione. Proszę bardzo, za godzinę przychodzimy i wsadzamy do suszarki. O cholerka, suszarka pełna. No, trzeba będzie ją opróżnić. A tymczasem idę do góry. Pa, Lolka. Patrzcie, idziemy nową furką.
Ale to musi późno wyjść ten vlogmas, bo ja jeszcze muszę nagrać film i muszę się dogadać z jakimś studiem detailingowym w Gdańsku, żeby mi wzięli furę, żeby mi, wiesz, zrobili taką bajeczkę.
No wiem. No. Także my jedziemy do Gdańska i widzimy się w Gdańsku. A, jeszcze będę jeść drwala.
A!
Pierwszy drwal w tym roku.
Moi drodzy, tylko i wyłącznie tutaj na głośnikach Włodar, Włodar się wjeżdża, się wjeżdża.
Także będzie w odcinku.
Posłuchajcie z nami. Z klasa polskiego, przyszłość polskiego hip-hopu.
Wow, wow, wow.
Chodź.
Zobaczcie. Przebitki, przebitki.
Alcantara, Alcantara.
Przebitki.
Ej, powiedzmy to widzom do Vlogmasa. Słuchajcie, wczoraj for fun złożyliśmy zgłoszenie do projektu Natsu. Ciekawe, czy nas wybiorą.
Ha, ty, ty zgłosiłeś, ja nie.
A, bo ty nie. No to najwyżej ja pojadę na casting bez ciebie i...
Ale casting jest w Warszawie i akurat jak będziemy w Gdańsku.
No i co, to ja... No ale to ja się przejadę, jak będziesz spać.
No, na pewno. Patrzcie, jedziemy jeszcze y, drogą radomską i jest pełno dziur.
Ta droga jest sławna. Słuchaj, ta droga jest sławna. Ta droga była na kanałach, które łącznie liczą ponad milion subskrypcji. Słuchaj.
Dobra, i teraz patrzcie, wyjeżdżamy z Radomia i proszę bardzo, jaki gładki asfalt.
Po pierwsze. Po pierwsze. Słuchajcie. Po pierwsze, na moim kanale już raz narzekałem na tą drogę, to po pierwsze. Po drugie, kiedyś Nester tu przyjeżdżał, też narzekał z Mertim na tą drogę. Po trzecie, ktoś jeszcze też narzekał, a po czwarte to każdy kierowca tu narzeka. Chuj osób na to narzeka.
No.
A dalej nic nie robią i to jest, słuchajcie, ciekawe, bo miasto teoretycznie ma pieniądze, ale to jest, to jest po prostu żałosne, że w momencie, gdy to jest dolotówka do siódemki, to wiecie, tutaj każdy wyjeżdża i to świadczy o Radomiu, tak? Wiesz, to tak jakby ty masz w domu porządek, a nad przedpokoju masz syf, pajęczyny, kiła i mogiła, nie?
No.
I to jest, to jest coś takiego mniej więcej z Radomiem, nie? No i to tak troszkę y, wielki minus dla Radomia, a tak to są spoko drogi. Czasami bywają jak wszędzie słabe, ale tu jest okropna po prostu.
Kochani, oto jesteśmy w Maczku już. Pada deszcz, cholerka. Idziemy na drwala. Ty nie jesz drwala, bo ty jesteś słaby.
Bo mi nie smakuje.
Drwal jest najlepszy.
Ja jem nuggetsy.
A oto on, kochani, piękny drwal we własnym wydaniu. Tak, tak się mówi?
Rok czekania.
No, ale ty masz jak zwykle nuggetsy. I oczywiście nie mogę się obejść też bez kręconych frytek do drwala, kochani.
Bo nuggetsy są najlepsze.
Mmm, ale pyszne.
Smakuwa. No to oczywiście drwalik z żurawiną jest najlepszy. I tutaj słuchajcie, a dobra, zaraz wam powiem.
A jeszcze przy pałowcu.
Mm, najlepszy na świecie. Kocham po prostu tego drwala bez kitu. Tutaj pan zamawiał i pani mówi do niego, pani przy kasie mówi do niego, że drwale powróciły. A ten pan mówi, nie, to ja poproszę McWrapa. <laughs> I sobie tak myślę, no, widać, że pan w maku nie je. Jak dobrze świeże powietrze.
O, jaka ładna bębka.
No i co, kochani, pierwszy drwal w tym roku zaliczony.
Patrz, jaka ładna bębka.
Mega, ale to mega się najadłam.
Uuu, niesamowita.
To nie jest twoja.
To jest taka sama. Ej, że tu się ktoś nie bał zaryzykować. Ja się bałem, patrz. I on ma to, co ja chcę. Zobacz.
Weź, a to ten gościu, który patrzy, zobacz jak patrzy. Weź, bo on patrzy z okna, on się śmieje, to ten, który siedział jak wychodziliśmy.
Ojej, on ma te zegary, co ja chcę i tą kierkę, co ja chcę.
No dobra, dobra. Ale nasza jest ładniejsza.
No taka sama jest. Generalnie.
A to ten sam kolor?
Co?
Ten sam kolor?
Tak, no. Identyczne, wszystko, nawet środek.
Ale inne klamki ma.
Yy. Paweł, on ma klamki.
Inne ma klamki.
Chyba, wiesz co? Nie wiem. Nie wiem, co on ma. Aha, czekaj. On może mieć delikatnie ją nowszą, bo ma też lepsze lusterka.
Dobra, idziemy. Nie, ty masz zajebiste lusterka.
Tak, ale w sensie, bo on ma pły- chyba pływające lusterka, więc możliwe, że on ma po prostu jakiś trzynasty, czy, znaczy jakiś piętnasty rok, nie?
Dobra, chodź na <clears throat> stację, bo chcę się pić.
A nie chcecie tutaj
Hepson! Cześć, Hepson!
Gdzie?
Czy nie?
Nie, musimy się rozpakować.
No, tylko muszę rzeczy wziąć.
Uważaj. Cześć! Cześć. Wiecie, co wam powiem? W sumie to zjadłam wtedy tego drwala, tego co widzieliście na filmie. I potem, kiedy ja zjadam następnego? Dwa dni później?
Trzy, jakoś trzy.
W czwartek zjadam, a kiedy przyjechaliśmy? W środę przyjechaliśmy.
No.
No, no to następnego dnia w sumie go zjadłam.
Plus minus.
No i powiem wam, że on już nie smakował tak dobrze. W sensie, jak się je pierwszego drwala, to jest takie, o Boże, jaki pyszny, jak ktoś lubi drwala. A jak się go zje już za drugim razem, to jest takie mech. W sensie jakby ja powiedziałam, że ja nie chcę jeść tego drwala, bo on mi się przeje, że ja go zjem dopiero za tydzień albo nie wiem za ile dni. No ale w końcu go zjadłam, no bo Alex mnie namówił, no i zjadłam tego drwala.
Sorry.
Cholero.
TikTok mi się odpalił, sorry.
I nie wiem, już nie smakował tak dobrze. Wydaje mi się, że gdybym go zjadła za tydzień, czyli jakbyśmy właśnie wracali do Radomia, to znowu bym poczuła ten dobry smak. Nie wiem, dajcie znać, czy wy macie tak, że na przykład jecie drwala teraz codziennie.
A na przykład ja...
Bo ja bym nie mogła jeść go codziennie.
Na przykład ja mam tak, że yy, nuggetsy mogę jeść cały czas, serio.
No, a, no ja wiem, ja też tak mam z nuggetsami, ale z drwalem na przykład tak nie mam.
Mega mi smakują nuggetsy. To nie wiem. Hmm.
Nie wiem, jakby on już traci tą... Traci taki smak takiego... Jak to powiedzieć?
Czegoś takiego wow.
Czegoś, te, tego czegoś po prostu traci smak, nie? To jest to coś po prostu, co on ma w sobie takiego. Nie wiem, ale w sumie nie wiem, czemu wszyscy się tak zachwycają tym drwalem. On jest dobry, ale wydaje mi się, że do czasu. Więc gdyby on był ciągle w ofercie w Macu, tak jak na przykład cheeseburger, to myślę, że nie byłoby takiej jazdy na tego drwala. Mm. Tak samo zestaw maty. Wydaje się, wyd- wydaje mi się, że ktoś, kto go jadł, to zjadł go tylko raz, ten zestaw, bo on był ultra niedobry. W sensie, jak ktoś lubi cheeseburgera i trzy mięsa w kanapce, no to spoko. Ale mi na przykład osobiście w ogóle nie smakował ten zestaw, a tobie, Mikołaj?
Który?
No maty.
A nie, to było obrzydliwe. No zresztą i tak mają recenzję na moim kanale zestawu mat, więc... Więc ten...
No właśnie. W sumie ta. <laughs> Zapomniałam. Dobra, kochani, to do zobaczenia do jutra. Jutro macie kolejnego vloga i mam nadzieję, że wam się podoba. Pa!